Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Arten i tym razem na moim kanale pokażę Wam mój kolejny unboxing, a jest nim gra na PlayStation 4 Assassin's Creed Origins. Tak właśnie wygląda. Kupiłem ją za 25 euro. No dobrze, no to ją rozpakowuję. Ok. Jeszcze raz. Dobrze. Tak wygląda z przodu Assassin's Creed Origins. Tak wygląda na grzbiecie. A tak wygląda z tyłu. Dobrze. Kody nie są na wierzchu. Ok. Tak wygląda w środku. Opakowanie z grą, z płytą. Ok. I co my tu mamy? Jakaś kartka. Tutaj jest Season Pass do dwóch, The Hidden Ones i The Curse of the Pharaoh. A tak tył wygląda. Dobrze. I oczywiście książeczka. Nie ma nic. Dobrze. I tak to właśnie wygląda całość gry Assassin's Creed Origins. No to trzymajcie się i do usłyszenia. No to na razie, trzymajcie się. Cześć.